Halo, halo. Witam was, moi drodzy, moi mili, roztōmili, w porze wieczorowej. Przynajmniej u mnie jest pora wieczorowa, a w zasadzie późna nocna. Witam was w skrzętnym klimacie, mrocznym, ciemnym, nocnym, za oknem ciemno, zimno, wilki jakieś. P D K, P D K. E, słuchajcie, o czym pogadamy? Znaczy, pogadamy. O czym ja poopowiadam? Króciutko, e, bez zbędnych, e, że tak powiem, ozdobników. Słuchajcie, jak rzecze tytuł vloga, Zabobon. Sama nazwa już jest straszna. Zabobon. Zabobon. A od czego się wzięła nazwa? Z tego, co wyczytałem, z matki wszelkich nauk, czyli Wikipedii, sama nazwa zabobon, która oznacza innymi słowy przesąd, wzięła się od tak zwanego bobonienia. Czym jest bobonienie? To jest takie, po śląsku by to można było nazwać blukanie albo beblanie, czyli takie niewyraźne, ciche wypowiadanie pod nosem, przeważnie za czasów jeszcze, przepraszam, pogańskich, przez jakiegoś wróża czy innego tam e, przewidywacza przyszłości i woli boskiej jakiegoś, e, prawda, jakąś osobę taką, jakiegoś, powiedzmy, czarodzieja przy jakimś obrzędzie kultu. Może czarodzieja, no wiecie, o co mi chodzi, kapłana jakiegoś, o, o, coś takiego. Swędzi mnie kichol, czyli będzie pite, to nie mona woda. I słuchajcie, jak wiecie zapewne, albo jak nie, no to was uświadomię, że większość zabobonów czy przesądów, jakie e, często, e, jakie często, że tak powiem, mm, kultywujemy, mają swoje korzenie w zwyczajach i obrzędach pogańskich, jeszcze przedchrześcijańskich. E, z wierzeń biorą się słowiańskich oczywiście, no tutaj na terenie Polski głównie. Zapewne w innych krajach biorą się z jakichś pogańskich e, obrzędów, wierzeń germańskich, celtyckich i tak dalej, ale mówimy tu o naszym em, podwórku. Chociaż wiadomo, ciężko jest, ciężko jest dotrzeć w tym momencie do jakichś konkretnych źródeł każdego poszczególnego zabobonu. I teraz um, przechodząc do meritum. Jakie znacie zabobony? Takie zabobony, które na pewno się przewijają gdzieś tutaj w moim życiu od zawsze w zasadzie, od małego, albo jak to się godo, od bajtla, to na pewno jest tak: czarny kot. No wiadomo, czarny kot przebiegł ci drogę, nieszczęście. Nie wiem, jak tym zabobonom zapobiegać, bo nigdy nie byłem zabobonny, że tam ileś kroków, ileś kroków w tył, e, trzy kroki w tył, dziesięć kroków w tył, coś takiego. E, wy mi na pewno mnie skorygujecie, o ile źle mówię.
Teraz tak, nie przechodzić pod drabiną, bo pech. Um, zakonnica z wiadrami to szczęście. Kominiarz to wiadomo szczęście, tylko trzeba się chycić za knyflik w galotach, znaleźć chopa z wąsami i babę w okularach, nie? Teraz tak, stłuczone lustro, siedem lat nieszczęścia. Trzymam kciuki za kogoś, czyli e, życzę mu szczęścia, życzę mu powodzenia, mam nadzieję, że mu się uda. Trzymamy wtedy za kogoś kciuki, nie? Trzymamy kciuki, o. Teraz co jeszcze takiego? Hmm. Coś było z pająkiem. Że pająk przed południem to dobrze, czy coś takiego? Coś takiego było. O, witanie się, nie przez próg, tylko nie przez próg. To było tutaj, to gdzieś to, to, to kojarzę jakoś tak z życia właśnie, że jak się witamy, to nie przez próg, przez próg się nie witać. Czy coś jeszcze takiego? A, sól! Że sól się rozsypała, to coś się bierze przez ramię, przesypuje i tak dalej, nie? Piątek trzynastego. No akurat piątek trzynastego, że to jest dzień jakiś e, pechowy, to chyba jest w zasadzie w większości kultur jakoś zakorzenione, tak mi się wydaje. To na pewno. Um, teraz co mamy jeszcze? No to takie, to takie, z którymi ja się spotkałem, jakieś takie, jakieś takie najważniejsze. Um, i jeszcze, no na pewno wy mi ten, wy mi jeszcze na pewno powiecie jakieś takie, których, który, o których ja bym nawet nie miał pojęcia, nie? O, a na przykład, że ktoś leży, to nie przechodź nad nim, nie przechodź przez niego, bo nie urośnie, nie? Chociaż może to akurat się wzięło z czegoś innego. Nie wiem, ciężko stwierdzić, ale jeżeli jakiegoś zabobonu tutaj nie wymieniłem, to proszę mi o nim przypomnieć, jakie wy jeszcze znacie zabobony. Może też na pewno jest tak, że w różnych stronach Polski, a już w ogóle świata są różne zabobony oczywiście. I również jestem bardzo ciekaw, czy znacie jakąś osobę zabobonną, taką mocno, która właśnie jeżeli kot przekroczy jej drogę, to ona się cofa, jest cała przerażona, która unika drabiny, która przechodzi, e, która, y, która przesypuje sól przez ramię i tak dalej. Em, ja taką osobę znam. Nie powiem wam, kto to jest, ale to jest osoba z mojej rodziny i jest to bardzo osoba zabobonna, czego ja nie, ja nigdy nie byłem człowiekiem zabobonnym, ja to po prostu traktuję jako jakąś taką ciekawostkę, jakieś takie śmiechy się zawsze z tego robiło, ale żeby to jakoś brać na poważnie, to, to nie. Raczej nie. No. Ale bardzo jestem ciekaw, czy wy jesteście zabobonni, może wy właśnie wierzycie w zabobony, może wy unikacie czarnego kota i tak dalej. Bardzo jestem ciekaw, jak myślicie, może znacie źródła jakichś zabobonów, takie dokładne, skąd one się wzięły, skąd one pochodzą, jaka, jaka jest tego historia, jaka jest geneza. Ja bardzo chętnie, bardzo chętnie zawsze poczytam i zachęcam do, do wzięcia udziału w, tradycyjnie w dyskusji. No, a ja tutaj się żegnam pomału. Jeżeli wam się oczywiście podobało, to zapraszam do kciuka do góry.
A i co? I będziemy się żegnać. Napisy pyk. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. No, a ja spadam. A ja spadam, bo mi się jeszcze jakieś lustro stłucze, albo mi kot wdupi do izby i będę miał nieszczęście, no. To trzymajcie się i do zaś.